Silny charakter nie powstaje z poradników, tylko z robienia rzeczy, na które twój mózg mówi nie. Wyobraź sobie, masz dużo szmalu, mieszkasz w pięknym domu, masz piękną kobietę z idealnymi cechami. Gdzieś tam w górach, może masz widok na piękne morze, nie wiem. Ty wiesz najlepiej. Masz to, prawda? Super. A teraz wyobraź sobie, że w twoim domu jest inny gość, przy twojej kobiecie jest inny gość i twoim samochodem jeździ inny gość. Korzysta z twoich pieniędzy, korzysta z twojej kanapy i jest tak dlatego, tylko dlatego, bo nie chciało ci się ruszyć i rywalizować, tylko wolałeś siedzieć i grać w gierki. A wtedy inny gość każdego dnia robi wszystko, żeby być lepszym od innych. Rodzisz się, masz level 0 i każdego dnia robisz wszystko, podnosisz swoje umiejętności, żeby levelować w górę. Wszystko zależy od ciebie, aż od samego początku. Prowadzę firmę marketingową, dlatego bardzo często przebywam z przedsiębiorcami albo sportowcami i zacząłem ich obserwować. Dlatego w tym filmie opowiem o 5 zasadach, które powtarzają się u osób, które odnoszą sukcesy. Pierwszą zasadą jest piętnowanie nawyków. Zapamiętaj, że nie możesz narzucić sobie dużo rzeczy do zrobienia kolejnego dnia, czy tam kolejnego tygodnia. Musisz po każdej rzeczy, którą masz zaplanowaną, stopniowo dokładać kolejną rzecz, która będzie działa się po tej kolejnej rzeczy. Jeżeli jutro planujesz medytację, to po tej medytacji dokładasz kolejną rzecz. Coś dzieje się po czymś. Dlatego nigdy nie będziesz miał momentu zawahania, kiedy miałem to zacząć, kiedy mam to zrobić. Nie ma czegoś takiego w tej sytuacji przy tym nawyku. Bo wiesz, co po czym. Drugą zasadą jest pewność siebie. I może brzmi to prosto, ale wcale takie nie jest. Byłem chłopaczkiem, który wstydził się wejść do klasy z podniesioną głową. Byłem chłopaczkiem, który wstydził się wejść do pokoju nauczycielskiego, albo w ogóle wstydziłem się postawić szefowi, mimo tego, że miałem rację. Bez pewności siebie jesteś nikim. Uwierz mi, jeżeli widziałeś kiedyś takie osoby bez żadnej duszy, które idą, no to to jest osoba bez pewności siebie właśnie. Nie ma tego charakteru, nie ma tej charyzmy, nie ma tego ognia w nim. Więc jak najbardziej jest to cecha, której można się nauczyć, którą można ćwiczyć i nad którą można pracować. Dalej nie jest idealnie i dalej czuję, że jestem jeszcze daleko od tego miejsca, w którym mam być, prawda? Ale co mam innego do zrobienia, jak nie pracowania nad tym? Trzeba pracować, trzeba iść po swoje, trzeba dociskać i dokręcać śrubę. Jedną z głównych zasad, która pozwala budować tą pewność siebie, jest działanie. Jeżeli sobie coś postanowisz, to to zrób. Dotrzymuj słowa, mimo tego, że bardzo ci się nie chce. Każdemu z nas się nie chce. I jak sobie pomyślę, jak bardzo jutro nie będzie mi się chciało wstać, to aż mi słabo. Ale nie ma czegoś takiego jak nie chce mi się. Ty też możesz to słowo usunąć ze słownika, bo nigdy ci się nie przyda. Więc wniosek jest taki, stawiaj sobie cele i je osiągaj, żeby być każdego dnia lepszym niż wczoraj, lepszym niż reszta. Kolejną zasadą jest towarzystwo i będę tutaj brutalnie szczery z racji takiej, bo kilka lat temu też potrzebowałem takiej rady i nikt mi jej nie dał. Były takie sytuacje, że Któryś raz z rzędu w tygodniu byłem na jakiejś imprezie i nie mówię, że chlałem za każdym razem, bo gdzieś tam starałem się unikać tego alkoholu jak tylko mogłem, to jednak byłem w towarzystwie, które piło. I teraz powiedz mi, jak chcesz osiągnąć sukces, siedząc z osobami, które nawet nie myślą o jutrzejszym dniu? Nie wiedzą, co to jest plan, nie wiedzą, co to jest cel i nie mają żadnych ambicji. Jak? Sam sobie odpowiedz. Zasada numer 4. Zacznij dbać o siebie. Szczerze nawet nie zwracałem na to uwagi, ale wizerunek gra bardzo dużą rolę. W momencie, w którym już zacząłem zwracać uwagę na te wszystkie rzeczy, na te szczegóły, zauważyłem, że ludzie też zwracają na to uwagę. Jeżeli wchodzisz, jesteś zadbany, od razu inaczej cię odbierają, inaczej się do ciebie zwracają, inaczej cię traktują. Także ma to znaczenie, dosyć spore. Mimo tego, że każdy powie, że nie ocenia się książki po okładce. Ocenia się, bo to jest gdzieś tam w naszym kodzie genetycznym. Zasada numer 5. Bądź obserwatorem, nie reaktorem. Obserwuj, bo to jest główna zasada ludzi sukcesu. Wyobraź sobie, że teraz idzie gościu po twojej lewej, tak? Zanim cokolwiek powie, ty już wiesz, jaki on jest. Ty jesteś w stanie to wyczytać, jeżeli będziesz studiował mowę ciała. W interakcjach z ludźmi trzeba analizować ich zachowania i wyprzedzać ich działania. Nie czekaj ani minuty, idź po swoje.